Hej, tutaj Klaudia z kanału Kwietniowa Babeczka. Dzisiaj taki filmik o wszystkim i o niczym, bo mam taki wieczór, w którym stwierdziłam, że zamiast haftować, to spędzę ten czas na załatwianiu jakichś małych sprawek, e, które się za mną ciągną od kilku tygodni albo miesięcy i tak nie wiem, nie mam weny, żeby do tego siąść i stwierdziłam, że dzisiaj chociaż trochę tych rzeczy porobię. I tymi rzeczami są też filmiki na YouTube. Stwierdziłam, że fajnie będzie nagrać kilka filmików naraz, zamiast za każdym razem to wszystko rozkładać i składać. No i nagrałam już jeden filmik, a teraz zabrałam się za naprawianie rzeczy, powiedzmy. Pierwszą rzeczą, która mi nie dawała spokoju, są te nawlekacze do igiełek. Używałam właśnie tego nawlekacza. No i one, ja miałam już pięć takich i wszystkie mi się rozwalają. W tym miejscu mi ten jeden drucik wypada, no i potem nie mam jak używać i wyrzucam do śmieci je. Teraz ten mi się oczywiście też rozwalił gdzieś tak po miesiącu użytkowania. Nie wiem, czy ja je źle używam, czy po prostu no takie one są, byle jakie. Zapłaciłam za nie może z dziesięć złotych. Więc stwierdziłam, że na gorący klej sobie zabezpieczę to. Zobaczymy, czy będzie działać. Wszystkie zabezpieczyłam, nawet te, które się jeszcze nie popsuły. Po prostu tutaj, gdzie mi one wypadały, te druciki, to ja sobie przykleiłam tutaj gorącego kleju. Więc to już jest zrobione. A tu mamy wieczko od skrzynki. Skrzynki, którą Wam tak zachwalałam. I dalej jestem zdania, że jest świetna, ale ma swoje minusy. <laughs> No i jednym z tych minusów jest to, że odczepił mi się bok. W sumie nie do końca mi się odczepił, ale już tak latał i był na takim wykończeniu, że go odczepiłam po prostu. I też próbowałam na gorący klej przykleić teraz ten bok. Ale niestety ten mój gorący klej i ten mój pistolet jest chyba nie za bardzo, jest tani i szybko mi wysycha ten klej. Nie mam jak tego przykleić. Zanim ja wszystko przykleiłam i chciałam tu włożyć, to to już były takie kawałki kleju, że nie chciało mi się tutaj dołożyć dobrze ten brzeg do reszty i odstawał, więc stwierdziłam, że go odczepię. Eee, czekajcie, bo ja tu jestem na moim łóżku i żeby nic sobie nie zniszczyć, to położę to tutaj na moim folderze i najwyżej go potem wyczyszczę. Trochę sobie Odsunę Was może, czy nic nie będzie widzieć. I stwierdziłam, że spróbuję ten bok przykleić na klej Wikol. Klej na gorąco nie zadziałał. Nie byłam pewna, czy zadziała. Hmm, chciałam, żeby zadziałało, no ale co ja mogę? Nic na to nie poradzę. Mam klej Wikol. E, piszę, że skleja e, drewno z drewnem. Miałam kiedyś inną właśnie też tubkę, dawno temu, jak zajmowałam się jakimiś e, ręcznymi robótkami w podstawówce. I tam też wtedy było to, że to jest specjalnie do drewna. I teraz tak, zrobiłam... E, ach, na pędzelek już nałożyłam kleju, poczekajcie, odłożę. Zrobiłam też wcześniej błąd, bo nakleiłam ten klej również tutaj na te boczki wystające bardziej, a to one wystają tu i one nie są schowane. Muszę tylko te w środku naklejać. No ewentualnie tutaj te boczki też na tym bo-, boczku od pokrywki. Ale chyba tylko tu przykleję do tego, do tej głównej części. No trochę się pobrudzę, bo jeszcze będę odklejać jakiś klej na gorąco, jak mi tu coś zostanie. Ale to nic, umyję ręce zaraz. Ten klej Wikol, jeżeli ktoś go nie zna, jest super. On potem się staje przezroczysty. Nie będzie go widać. Miałam tutaj nie kleić. Ajajaj. Dobra, zabiorę ten klej i tyle. Stąd po prostu pędzelkiem. O. A ja jestem rozgarnięta. No, bo mam chwilkę, gdy Antoś poszedł już chyba spać. Mam nadzieję, że się nie obudzi. Tak, próbuję jak najwięcej wtedy zrobić dla siebie takich rzeczy, które przy nim nie mogę zrobić, bo on będzie zainteresowany tym i nie będę mogła zrobić nic. No bo jednak taki klej czy coś niebezpieczne są dla takiego małego bobasa. I też sobie właśnie nie ufam, że gdzieś nie zostawię jakiejś rzeczy przy nim, gdzie pomyślę, o, to jest w bezpiecznym miejscu, a on sobie dosięgnie. Więc wolę to skleić, gdy on śpi, posprzątać wszystko na spokojnie i dopiero e, w takich właśnie momentach, gdy jestem sama, to wtedy to robię. I Wikol tak szybko nie wysycha jak klej na gorąco. Na, na, teraz na tubce widziałam, że pisało, że na zimno, więc może to jest plus, że mi to tak szybko nie wysechnie.
Nagram pewnie dzisiaj wieczorem właśnie ten filmik, a potem dogram Wam jutro, e, jak już mi ten, ta pokrywka wysechnie. E, ciąg dalszy, czy to działa, czy nie. Zobaczymy, może jeszcze teraz coś wyjdzie mi. Ja stwierdziłam, że chwilę sobie z Wami spędzę czasu. Nie wiem, czy coś jeszcze mam do zrobienia. Pewnie mam, <laughs> ale nie pamiętam teraz. Najbardziej mnie męczyła ta pokrywka i te nawlekacze, że się tak psują. Więc na tym się skupiłam. Nagrałam też już jeden filmik o e, mozaice diamentowej. Dobra. E, który też już miałam dawno, dawno temu zrobić. O, bateria mi pada. To nic. Dobra, tu mam bok, e, ten, który ma być na zewnątrz. Właśnie się zastanawiam, czy ja będę wiedziała, którą stronę to zrobić, ale no tu są e, maszyną zrobione e, koniczynki. Czekajcie, to Wam tak pokażę. O. No, to pięknie od razu jak w masło weszło. Dobra. Ja tego nie mam czym tam złapać i jeszcze bardziej docisnąć, ale chyba mi nie przeszkadza, że to tak troszkę będzie odstawać. Będzie ok. Może teraz jeszcze trochę poprzyciskam. Ale no, od razu weszło ładnie, pięknie. Nie to co ostatnio. Eee, zobaczymy, zobaczymy sobie razem, czy na tubce jest napisane, ile to ma sobie zostać. Eee, czy to będzie po prostu doba? No, dwadzieścia cztery godziny. Ale to już wcześniej będzie gotowe, ale i tak zostawię sobie to osobno. Tutaj też tak właśnie, tutaj odstaje kawałek. Ale to nic. Ten bok, on od początku w sumie tak troszkę latał mi. E, no. Trochę smutno, że zamawia się coś i płaci się dużo pieniędzy i e, się psuje. No ale e, tak to bywa. Nie wiem, czy coś jeszcze będę miała teraz do roboty z takich e, naprawczych rzeczy. Więc e, na razie Wam e, z Wami się pożegnam i zobaczymy się może jutro, e, jak to już mi wysechnie i będę mogła zobaczyć, czy to będzie latać, czy, czy będzie stabilne. No to do zobaczenia w kolejnej części.
Hej, hej, tutaj Klaudia z przyszłości. Zabiorę tylko moją bluzę. <laughs> Chciałam Wam pokazać, jak wygląda ten boczek. Ogólnie spoko się skleił, tylko tutaj troszkę jest, odstaje i to właśnie tutaj jeszcze widać ten klej na gorąco, więc jeszcze tutaj sobie to trochę wyczyszczę, ale dopiero właśnie zobaczyłam po południu, czy już coś się skleiło. Jest sklejone. Tutaj Antoś mi pomaga, asystuje. No i zamykamy pudełeczko. Hop, Antoś już umie otwierać pudełeczko. Tak. Tak, Antoś? O, będziesz pokazywać, jak umiesz otworzyć pudełeczko. Operacja udana. Potem jeszcze Wam nagram, zobaczymy, czy nawlekacz się sprawdza, e, czy jednak dalej będzie rozwalony. Jak już tak nagrywam Wam moje jakieś małe roboty, e, o których e, nie chcę myśleć i zrobić, to dzisiaj robię też uszka. Kupiłam sobie pieczarki na przecenie i zazwyczaj robię z pieczarek zapiekanki, ale jakoś tak ostatnio nie mam ochoty już na zapiekanki, chyba mi się przejadły, więc stwierdziłam, że zrobię uszka z pieczarkami i zamrożę. Czasem sobie po prostu lubimy zjeść właśnie barszcz czerwony, nie tylko na Wigilię. Więc wrzucę je potem do zamrażarki i będzie na kilka razy. I tak to tu wygląda. Tu już gotowe pieczarki z cebulką. Wczoraj usmażone. Ciasto dzisiaj zrobione, ale troszkę mi się zsechło z wierzchu, więc ma troszkę takich kropeczek, a będę wiedziała następny raz, żeby to dobrze zabezpieczyć. No i Antoś je swój obiadek. No i mamy uszka zrobione. Druga już połowa uszek. Zostało mi jeszcze pół farszu, więc jednak będą zapiekanki na kolację. Um, ale no, uszka zrobione. Um, pewnie się zastanawiacie, czemu Wam gadam o uszkach, gdy mówiłam o jakichś ręcznych robótkach. Ja tu jestem od ręcznych robótek i manualnych rzeczy takich, mm, głównie haft, a, a tu Wam mówię o uszkach. Bo ja je traktuję też jako um, coś robionego manualnie, ręcznie. Um, no, sprawia mi to przyjemność. To nie jest tak, że ja to tylko traktuję jak robienie jedzenia, chociaż je, robienie jedzenia też czasem mi sprawia przyjemność, a czasem nie. Zależy od dnia. Dzisiaj właśnie miałam dzień na te uszka, no a od tygodnia je omijałam, bo już może tydzień temu kupiłam te pieczarki, może nie? No ale czułam, że jest to, wisi to nade mną i muszę do tego siąść i dzisiaj naszłam je wena. Więc tak, takie rzeczy też traktuję jako hobby. <laughs> Hej, to znowu ja. To jest już trzeci dzień nagrywania tego filmiku. <laughs> Um, chciałam Wam właśnie pokazać, jak to wygląda, że zaczynam coś robić i, i nie ma jak tego skończyć. Nie pozwala mi na to dany moment. I tak to właśnie się ciągnie i to jest bardzo zniechęcające, żeby coś nagrywać albo coś pokazywać.
Ale trzeba się przemóc i skończyć ten filmik, bo tak, tak sobie założyłam i tak musi się skończyć. No oczywiście nie musi, ale chciałabym skończyć ten filmik. Więc yy, w pierwszy dzień Wam pokazałam, że kleiłam skrzynkę i yy, te yy, nawlekacze do igieł. I skrzynkę zobaczyliście, jak już jest sklejona i że jest ok. A teraz sobie sprawdźmy, czy ten nawlekacz do igieł zadziała i mi się nie rozwali przy pierwszym użytkowaniu. Oczywiście właśnie, to będzie tylko pierwsze użytkowanie i zobaczymy, jak to będzie w kolejnych miesiącach, czy to... O! Przeszło spokojnie i nic się właśnie nie ciągnęło i nie rwało. Nie rozwalało, nie odklejało, więc działa. Ok, więc yy, metoda z gorącym klejem, żeby sobie podkleić wszystkie właśnie nawlekacze do igieł najpierw, działa i się sprawdza. Przynajmniej e, kilka dni po. Zobaczymy, jak będzie później, czy ten nawlekacz mi się zniszczy, czy nie. Ale w razie czego w następnych filmikach Wam będę mówić, jakby się coś innego zmieniło, tak jak ze skrzynką. E, daję Wam relację, że rozwaliło mi się wieczko. Ok, więc tą rzecz mamy już zrobioną. Wczoraj też zaczęłam jeszcze jedną rzecz, która mi nie daje spokoju, a raczej będę sobie ją robić powolutku, gdzieś właśnie w międzyczasie. E, przy Antosiu już się tak łatwo nie da. Pokażę Wam zresztą, o co chodzi. Chodzi o mulinki. Wydrukowałam sobie e, kartę kolorów e, D M C i tu sobie piszę ołówkiem czy długopisem, e, gdy mam jakiś kolorek albo ile motków mam. E, oznaczenie pewnie nie widzicie tego, bo to jest, jest naprawdę malutkie nawet normalnie. Ale jak jest gdzieś napisane na przykład jeden plus jeden, to znaczy, że jest jeden motek cały i jeden napoczęty. Jak jest gdzieś pięć plus jeden, no to pięć motków plus jeden napoczęty, a jeżeli jest po prostu liczba, to znaczy, że nie używam do niczego tego motka, em, tego koloru. Em, to jest właśnie kartka papierowa mm, i mam też e, aplikację na telefon, na której zapisuję i tam też mam zakupy. Mm. I ta aplikacja chyba jest bardziej spoko, albo Excel. Jeszcze Excela nie używałam do tego. No bo na kartce właśnie widzicie, trzeba skreślać albo ołówkiem to dawać i potem ścierać i że to nie jest takie e, łatwe do edycji. I tu mam pudełeczko z moimi mulinami. Ja jeszcze nie zorganizowałam moich mulin, ponieważ wcześniej wyszywałam e, głównie e, hafty z AliExpress, e, z kanwu z nadrukiem, gdzie już miałam gotowe muliny chińskie. E, mam też pudełko z mulinami chińskimi na bobinkach. E, ja nie chcę mulin na bobinkach. E, do kapturka mam wszystkie kolory w skrzynce, a reszta kolorów jest w osobnym pudełku. E, Tak, tam mam wszystkie właśnie kupione już motki. Co prawda zużyłam może jeden czy dwa motki do e, haftu z e, chrztem świętym, na chrzest święty. Em, ale tak poza tym to tam właśnie mam wszystkie muliny, które mi są potrzebne do kapturka. Wszystkie, wszystkie, że nie powinno mi zabraknąć. I tu mam moje pudełko z mulinami, które sobie zaczęłam e, zbierać, żeby mieć całą paletę kolorów. Mam tu też jakieś rzeczy, które mi się przydadzą. E, w miarę sobie je podzieliłam numerami. Tutaj są mniejsze numery, tutaj większe. E, też e, gumkami poszczepiałam. E, na przykład dziewięćset pewnie, wszystkie tu numerki są, domyślam się. Tu są powyżej trzech tysięcy. Mm, Tu jest pięć tysięcy dwieście, tak. Trzy motki razem. I mam tu też e, chiński zamiennik, biały i czarny. E, ja je używam. Ja sobie je po to kupiłam, żeby właśnie używać, żeby było taniej. Nie wiem, ile ich było, po pięć albo po dziesięć motków każdego. Mi to nie przeszkadza, akurat te kolory mogę sobie użyć, ym, bo ich dosyć, wiecie same, że dużo schodzi. Więc na razie sobie tak to podzieliłam. E, tak, ja moją mulinę pierwszy raz kupiłam u Natalii. E, to są motki z Ukrainy. E, e, em, I one nie, nie są właśnie z banderolkami, tylko są, e, o tak one właśnie przychodzą, tak wyglądają. E, nie są pocięte i to jest osiem metrów i wtedy taka naklejeczka tu jest z numerkiem. E, ja je sobie pocięłam od razu na metrowe kawałki. Jak zamówiłam mulinę do kapturka, to wtedy zamawiałam sobie sama z Ukrainy, z jednej strony internetowej i wtedy one przychodziły jako oryginalne. Teraz popatrzyłam na cenę, jaka widnieje na stronie i jest to już dużo większa niż wcześniej. E, więc teraz się nie decydowałam na zakupy tam. E, dla mnie w sumie nie, nie widzę różnicy, jaka jest e, między właśnie mm, tymi z banderolką a bez, więc e, wolę kupić taniej. E, chociaż na początku powiem Wam, że jak rozplątywałam te muliny, jak je otwierałam, to niektóre motki super się rozkładały na, na te metrowe kawałki, e, a inne plątały mi się strasznie. E, I wtedy Antoś był mniejszy i mogłam jeszcze to przy nim robić i sobie to rozplątywać. E, kupiłam chyba ze sto motków i to wszystko jest właśnie już podzielone na metrowe kawałki. Jedyne właśnie jak z banderolą, to wtedy nie dzieliłam tego, nie ściągałam tej banderoli na razie. E, te kolory, które widzicie z banderolami, to ja je gdzieś kupiłam, dorwałam na eBayu. Ktoś sprzedawał e, razem z jakimiś pewnie schematami albo coś i było trochę tych mulin. Tam była mieszanka mulin, trochę mulin oddałam właśnie w rozdaniu, a D M C sobie zostawiłam. Tam było, nie wiem, około dwadzieścia motków, może D M C. E, więc też tutaj są.
Więc to już jest część, którą wcześniej, kilka miesięcy temu zrobiłam. No i ta kolekcja powiększa się. Nie wiem, nie jestem pewna teraz właśnie dokładnie, ile mam kolorów. Jak wpiszę te moje nowe zakupy, e, mulinki do aplikacji, to tam mi to wszystko podliczy. Ja nie będę musiała tego z kartki liczyć i się bawić. E, dobra, więc żeby nie mieszać i nie zaczynać kilku wątków, e, kupiłam sobie mulinki. O zakupach zrobię osobny filmik, ale wczoraj zaczęłam je dzielić. Podzieliłam je na woreczki. E, jak zamawiałam mulinki, to w Excelu zrobiłam sobie listę i, e, miałam cztery kolumny, więc tak podzieliłam właśnie też te mulinki. Chyba pierwszy woreczek jest do numerku sześćset, następny jest do... Mm, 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 nie pamiętam ilu, do dziewięćset może. E, następny do trzy tysiące siedemset i ostatni już zresztą mulin. Więc, y, mam tych motków ponad sto dwadzieścia. Myślałam, że sto zamawiam, a w końcu wyszło już sto dwadzieścia. I też jak zamawiałam mulinę u, w, na, w sklepie Mereszka z Lwowa, to niektóre motki mi przyszły te droższe. Pe-, domyślam się, że nie mieli właśnie tych ciętych, e, więc przyszły mi wtedy takie droższe i musiałam za nie zapłacić więcej, ale ich jest może z dwadzieścia tych motków. No ale jednak dla mnie to było na, przez chwilę minus, bo stwierdziłam, że mogła do mnie napisać ta pani i zapytać się, czy ja chcę zamiennik, czy nie. Bo ja kupiłam sobie te kolory, e, na zaś do jakichś projektów i nie zależało mi, żeby mieć ten kolor już teraz i, i bym kupiła sobie tańszy później. Nie chciałam płacić więcej, ale to nic. To nie było też jakaś nie wiadomo jaka kwota. Dalej dużo taniej niż kupiłabym te kolory w Szkocji, Wielkiej Brytanii. Więc te motki troszkę inaczej wyglądają niż te mm, z Ukrainy od Natalii. E, tu mamy taką naklejkę jak w sklepie jakąś ceną. Jest wydrukowany zazwyczaj ten, e, numerek i są tak śmiesznie zwinięte jeszcze. Ale też jest za-, zawiązany supełek. Ich, ich jeszcze nie zdążyłam pociąć. Wczoraj tylko sprawdziłam, czy wszystkie kolory są, które zamówiłam i podzieliłam na te cztery woreczki. Więc w najbliższych tygodniach, miesiącach, dwóch może, będę je cięła sobie też na metrowe kawałki. E, tak. Na zakupach Wam pokażę więcej z tymi mulinkami jeszcze. Więc to zaczęłam wczoraj robić i to będzie taka moja praca na, na najbliższe dwa miesiące pewnie. Tu mam dużo tych gumek, to one też są takie do bransoletek na przykład. Tu mam takie spinacze, też mi się czasem do czegoś chyba tu przydają. I naklejki, bo niektóre jak są z, no, z tą D M C banderolą, to będą potrzebowały naklejki. Moja siostra te naklejki kupiła sobie chyba dwa tysiące sztuk, więc powiedziałam, żeby mi dała troszkę. E, i ja sobie je użyję i do D M C, i do diamentów.
Będę chciała właśnie stworzyć organizację mojej muliny, całej palety. I zastanawiałam się ostatnio, co by tu zrobić, jak to zrobić najlepiej. Na początku chciałam zrobić sposób jak Joanna Gołaszewska w tym pudełku. Już po prostu nadpisałam właśnie do tej pani, od której mam skrzynkę, czy mogłaby zrobić mi takie pudełko, ale ja miałam wymagania, żeby to pudełko było wyższe, żeby te mulinki sobie spokojnie zwisały i tak dalej. I nie za bardzo była zainteresowana, nie pociągnęła tematu, więc no trudno. I tak to by myślę, że kosztowało teraz fortunę, więc bym się nie zdecydowała. Potem myślałam, że sama zrobię sobie takie pudełko, ale nie do końca takie jak Joanna Gołaszewska, tylko e, cały czas mówię o niej, bo u niej zobaczyłam ten sposób. A wiem, że to nie jej sposób, ale nie wiem, czy kogoś z Rosji, czy z Ukrainy, ale no, u niej zobaczyłam ten sposób, więc tak będę o nim mówić. E, ja bym sobie zrobiła tą skrzynkę drewnianą, albo ze sklejki, coś takiego, poszłam do sklepu i takie rzeczy kupiła. I tam kombinowała z drewnem bardziej, żeby to wyglądało elegancko. Ale stwierdziłam, że będzie mi tam ciężko może wyjmować pojedyncze nici z takiego organizera, gdzie na jednym fragmencie macie na przykład po dziesięć dwadzieścia kolorów D M C. No i trochę zrezygnowałam z tego pomysłu. Potem myślałam o pakiecikach, ale coś mi nie podoba się w wyglądzie pakiecików. Um, no nie wiem. Coś mi, coś mi, coś mnie trzyma, żeby tego nie robić i nie używać tych pakiecików. Mm. Widziałam też e, pomysł na te e, pakieciki, ale w słomkach. To też nie wiem, jakbym miała przechowywać. Jakoś mi się to też nie widzi. Bobinki odpadają, bobinki mnie denerwują już coraz bardziej. Em, no i pomyślałam o tych tagach. I ostatnio mam ochotę na te tagi. I zobaczyłam właśnie też e, filmik e, u Karoliny z kanału Craft Magia jakiś czas temu i ona takie tagi używała, ale głównie do małych projektów. E, I ostatnio na Instagramie zobaczyłam rolkę u Joanny na opak. E, I, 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 i ją podpytałam, zapytałam się i o te tagi i ona mówi, że właśnie też używa je do e, małych projektów, ale co już da na te tagi, to już na nich zostaje i tak sobie całą paletę też ma zamiar zrobić. Więc stwierdziłam, że też spróbuję. No i chciałam sobie wszystko kupić, bo potrzebne do tego, żeby to jakoś wyglądało, jakiś fajny papier, mm, e, dziurkacze, nie wiem, czy to nazwać dziurkaczem, żeby właśnie kształt fajnego taga mieć. E, no i tam jest dużo, duży wybór tego wszystkiego, można się pogubić. E, I wycinanie tych tagów też zajmuje trochę, e, i, i potem dziurek w nich i tak dalej. E, ale e, Joasia podpowiedziała, żebym sobie zamówiła gotowe tagi już.
Na AliExpress. Ja poszukam na eBayu, czy mi się to kalkuluje, a z eBaya szybciej to przyjdzie. Więc mm, wstawię Wam tutaj może jakieś e, zdjęcia tych tagów, jak one mogą wyglądać. E, I sobie zobaczcie. I stwierdziłam, że spoko, żeby nawet tak w pudełku leżały, a mogą też wisieć na drzwiach od wewnątrz, od szafki, od szafy z moimi wszystkimi przydasiami. E, mogę zaczepić sobie właśnie e, jakieś haczyki e, samoprzylepne, czy coś właśnie coś poszukać na eBayu fajnego i, i na nich wieszać. No i on tam nie ma dostępu od światła, więc nie powinna się, nie powinna wyblaknąć ta mulina w razie czego. E, no i na takich e, okrągłych e, kółeczkach, nie pamiętam, nie wiem jak to się nazywa po polsku, takie jak macie w segregatorach, me-, metalowe kółka, na których zaczepiacie w, e, dokumenty w foliach, to takie coś e, kupiłam sobie. E, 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 I na tym będę zaczepiać po ileś kolorów, ewentualnie jeden kolor, jeżeli... Nie, nie, nie. Plan jest taki, że będzie po jednym kolorze e, e, na tym tagu, a resztę będę jakoś inaczej ku-, em, inaczej będę przetrzymywać. Może w woreczkach po prostu strunowych właśnie po sto albo coś, jakieś ekstra motki. A na tagach będzie tylko po jednym kolorze, jednym motku z każdego koloru, o tak. Właśnie ten pomysł jest dopiero w głowie, kształtuje się, nie jest jeszcze idealny. E, rzeczy mi dopiero przyjdą, e, do tych tagów w przeciągu kilku tygodni, więc pewnie, pewnie będę Was informować, jak ten proces przebiega. Więc no, oprócz haftowania, e, fajna zabawa jest tu całą organizacją. E, no, od, zależnie od humoru bardzo lubię takie rzeczy robić. Ostatnio właśnie e, mam ochotę na takie przeorga-, przeorganizowanie się, e, i, i podokończanie tych właśnie małych pierdołek wszystkich. Okej, z mojej organizacji to tyle takich małych rzeczy. Nic na razie chyba więcej nie będę robić z takich rzeczy. E, nie wiem, czy podobał Wam się ten film, będzie podobał Wam się ten filmik, czy nie, bo on taki, taki bez ładu i składu, ale, e, miałam ochotę takie coś nagrać, więc nagrałam. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!